Po pierwsze, cieszy mnie współpraca z naszym sąsiadem, z Ukrainą. I z jednej strony tak, czerpiemy od lat korzyści z tego, że fachowcy z Ukrainy pracują w polskich firmach, wykonują bardzo ciekawe prace, zawody, też wiele firm ukraińskich. Oni dzisiaj są tak naprawdę bardzo istotnym elementem naszej gospodarki, a wiadomo, że Poznań stawiał zawsze na gospodarkę i na biznes. Z drugiej strony jestem przekonany, że w przyszłości ta współpraca, te fundamenty, które zbudowaliśmy tutaj w zakresach tych międzyludzkich relacji, pozwolą nam tak naprawdę na robienie wspólnych interesów. Dzisiaj jesteśmy tak naprawdę numerem jeden, jeśli chodzi o współpracę gospodarczą Ukrainy z innymi krajami Europy. I tak jak 30 lat temu nikt się nie spodziewał, tak, że dzisiaj Polska będzie partnerem i równorzędnym graczem dla Japonii, dla Niemiec, że będziemy w tej czołówce 20 największych gospodarek świata. Tak jestem przekonany, że to również jest możliwe w układzie tego potencjału, którym dysponuje Ukraina. I taka współpraca, czy z Niemcami, czy z Ukrainą, jest według mnie kluczem dla rozwoju naszej gospodarki. To jest również klucz dla naszego bezpieczeństwa. Dzisiaj nie ma w Europie armii, która jest tak doświadczona w realnej walce jak Ukraińcy. To jest też kwestia współpracy w układzie biznesu zbrojeniowego i wykorzystania tych doświadczeń, które mają Ukraińcy. Także cieszę się, że to jest tutaj bardzo widoczne podczas tego spotkania w Poznaniu. To, co jest największym problemem, to działania Federacji Rosyjskiej w zakresie dezinformacji, w zakresie prób skłócenia naszych narodów, w zakresie wprowadzania tak naprawdę do internetu w ramach tej wojny hybrydowej tych fejkowych informacji. I to jest chyba największym wyzwaniem. Jestem przekonany, że też sobie z tym poradzimy, bo jeśli chodzi o Rosję, no to uważam, że nasz model jest po prostu lepszy, bardziej efektywny. Jesteśmy też coraz silniejsi w sensie armii i poradzimy sobie i w zakresie obronnym, i w zakresie gospodarczym. Mamy targi poznańskie i tak naprawdę ta infrastruktura tutaj to jest. No, wychodzi się z dworca, tak naprawdę od razu się wchodzi na teren targów. To jest ewenement w całej Europie. Potrafimy to zorganizować. Kiedy byliśmy na tej konferencji w Rzymie, no to widzieliśmy, o ile lepiej to robimy niż nasi koledzy z innych państw. No i korzystajmy z tego know-how, korzystajmy z tych kompetencji, róbmy to dalej.
Poznań to jest takie miejsce, w którym robimy interesy, spotykamy się. Trzeba jednak pewne rzeczy uzgodnić, żeby potem można było robić pieniądze. No, według danych operatorów telefonii komórkowej mamy w Poznaniu 61 tysięcy osób z Ukrainy i często nawet nie wiemy, tak, że to są Ukraińcy. Na moim piętrze, w tym bloku, w którym mieszkam, mieszka pani doktor, która jest lekarzem, która leczy i Polaków, i Ukraińców, tak. Przyjechała tutaj z rodzicami z Odessy z uwagi na sytuację, która jest w Odessie.